Dobra. O tak, słucham. Halo, witam. Halo. Dzwonię w sprawie lodówki, to jest aktualne z Elixa? Tak, tak, aktualne. A pan mi powie, kiedy jest do odbioru ta lodówka? No, ja jestem w domu cały czas, bo ja teraz urlop mam aktualnie. Aha. A pan mi powie, zmieści się tam ciało? Nie, ciało się nie zmieści, jest za małe. Ale na psa, na owczarka niemieckiego. Bo mi, owczarek, nie, nie, nie. Bo mi wczoraj owczarek wykitował. Nie mam jak go pochować i muszę no. go wsadzić do lodówki, żeby się ciało nie rozłożyło. Nie, no raczej się nie zmieści. Nie zmieści się. A na pewno? No na pewno. A pan mi powie, jakieś warzywa czy ketchup pan dorzuci do tej lodówki, jakbym kupił? Tak, pełna jest. Jakieś jajka. No. Jakieś piwko. No oczywiście. Ale ona już jest, jest wypełniona już? A, no, no, no A nie. jakie piwo tam jest w tej lodówce? Tyskie. Eee, tyskie. Spierdalaj, biedaku. No, no dla jednego biedaka. E, powiem jedine, panu bieda, tak, najlepsze nie, piwo to jest tak, Corona Karlsberg, A nie jakieś e, tyskie. Tyskie to ja pozwolę. Chuj mnie to interesuje. No, no, chuj to, dzwoni, no to gościu, tak. po co tyskie kupujesz gościu? To jesteś jakiś biedny człowieku? No. Będziemy mnie w Tyskie w lodówce, człowieku. Wypierdalaj. Dobra, lecimy dalej. Halo. Halo, witam. Witam. Dodzwoniłem się do pana Ryśka. Tak. Dzwonię w sprawie alufelgi, to jest aktualne? A, jakie, jakie dokładnie? O, alufelgi 16, myślnik BAM 4 razy 108, E37 to te czarno-srebrne takie? Tak, czarne. Za 980 zł. No one są z polerowanym rantem, takie tak? Czarne no. tam jakby środek i Nie są, no. Tak, tak. środek tak. jest srebrny. Eee, zaraz, nie, wydaje mi się, że one są chyba tam w są sensie za to są te czarne i srebrny jest jakby Jak się patrzy od przodu są srebrne. Aha. A pan mi o, powie pan jest handlarzem felgowym? A dlaczego się pan pyta? No tak z ciekawości, bo ja nie wiem czy handlarz to jest uczciwy i czy kupywać od niego. No oczywiście. A pan jest handlarzem felgowym, tak? One są nowe <ścoughs> czy używane te felgi? One są używane. Aha. A ile lat były używane pan mi powie? A wie pan, co ja nie wiem, nie kupiłem w nie wiem bo prywatnie sobie Aha. A pan mi powie do paczkomatu by pan mi je wysłał? Te felgi? Nie można, paczkomatem się nie da. Czemu się nie da? Halo? To się nie da? Nie, nie no da się, nie. bo ja odbierałem kołpaki w paczkomacie. Aha. To wysłałby pan? Nie. Ja tam za przesyłkę wszystko bym zapłacił. Ale nie można do paczkomatu. No kurwa jak nie można, jak można, bo ja wysyłałem habiet jeden. Będziesz mówił, że człowieku. się nie da jak się da, człowieku. Chcesz Dlaczego ty, mia... do... Dlaczego ty do mnie mówisz, kamie, co? No bo ja bym się nie zgodził wysłać do paczkomatu, tak? Ale dlaczego ty dla mnie nazywasz hamem? Dlaczego... No bo dla mnie to jest hamstwo, więc mogę pana nazwać hamem, to nie jest obraza. Patrz, ty rozumiesz, człowieku, że nie można do paczkomatu włożyć felk? A rozumiesz, Widzicie, że można, bo widzę, jest tyle normalnie. Widzę, jest paczkomat, widziałeś paczkomat kiedykolwiek? Widziałem, w, u, u mnie, u mnie to jest to... taki sklep ABC i tam jest paczkomat. Widziałem paczkomat, jak wygląda. Bo ja wysyłałem Posłuchaj. już. Posłuchaj, nie jestem dla ciebie hamem i nie życzę żebyś tak się do mnie odzywał. Nie, no to było chamskie co pan zrobił. Że pan odmawia wysyłki do paczkomatu. Dla mnie to jest chamstwo. Panie Ryszardzie. Ale pan nie rozumie tego, że nie można wysłać czegoś do paczkomatu. Ale... Niech pan zadzwoni sobie na Lix, niech pan się dowie, że do paczkomatu się nie wysyła felk. A... Niech pan sobie zadzwoni na OLX, ja tego o, nie bo, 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 dowie, bo, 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 bo. A pan rozumie, że da się wysłać, bo ja wysyłałem już? To niech pan sobie znajdzie takiego kogoś, którego pan nie no. znajdzie. I pan że mówi, żeby do pana chama, żeby hamem pana nie nazywać? To jest po pan robi. Ty się panie jakimś... Dobra, ja. A co to tam za koleś się odzywa? Daj mi go do telefonu. Daj mi go. Do... Daj mi go do telefonu. No, może no, pan się zamknąć, już więcej tutaj nie dzwonić. Do o, widzenia. Jeszcze się babsko wtrąca. No. Babsko, ty. No się. Kutasem to jesteś ty. Kutasie Kutasie! Ale dowaliła, ty I oni mówią, żeby ich nie obrażać, jak ona do mnie powiedziała kutasie, ty Dzwoni Halo no, Słuchaj sobie, znajdę cię Na pewno tak tego nie zostawię, wiesz o tym, nie? Eee, twój kolega powiedział do mnie, że jestem kutasem Dobra, zamki, ryj, znajdę cię, zobaczysz, kurwa, i tak to się nie skończy No, no jak chcesz mieć zęby jeszcze. wybite, to szukaj Dobre, pałuj się No Pałować to cię będzie policja, jak cię zgłoszę, ty chami, co ty robisz? Ale jaja Halo? Halo, witam Dzień dobry Dzwonię w sprawie tego złomu, co pan wystawił Land Rover Discovery 1 To, to jest aktualne? Halo. halo? Halo, co pan chce wiedzieć no. o tym samochodzie? Yy, pan mi powie, czy opony są letnie, czy zimowe założone? Tam są terenowe, typowe. Aha. Koska terenowe, bo to był samochód. Aha. Proszę, bo ja mam trzy samochody, nie jeden. Aha, to cieszę się, ja, że pan ma. No, halo. Proszę, proszę pana, e, ja poluję, znaczy polowałem. I, i ten samochód. Aha. Miał być do renowacji, do, do odrestaurowania. Aha. A ile się panu zwierząt udało zabić? No, trochę. Po parę lat poluję także, to wiem. To z 500 zwierząt pan zabił, czy więcej? To nie wiem. Nie liczę. Najpierw hoduję, a potem Aha. Halo. Panu halo, no i proszę pana, ja nachorowałem. Dwa lata temu Proszę pana zostałem sparaliżowany, ja jestem poszczepionkowym. To od szczepionki pan dostał paraliżu. Tak, tak. I to czterokończynowego, takiego Aha. wie pan, że miałem nieży, ale jakoś mu się wydrapałem. Aha. Te, się... Powiem panu, że ja się zaszczepiłem i mi ten paznokcie spruchniały na nogach. Ja mi poszczepiące paznokcie z nóg poodpadały, nie mam paznokci w ogóle. A, no, no, tak to, A Pan nie. ma paznokcie, czy Pan nie ma? Jak, jak? Pan ma paznokcie, czy Pan nie ma? Bo mi odpadły nie, po Nie, ja paznokcie mam, tylko, że ja... ...czterokończynowe, bo to jest taka Julia Beretta ta choroba, to jest czterokończynowy paraliż. Także ja życie zaczynałem od nowa, uczyłem się przewracać na łóżku, siadać, bo ja nic nie umiałem, byłem tak słaby. Aha. Po trzech, po trzech miesiącach w rynku, proszę pana, na pół kila nie utrzymałem, łyżki nie mogłem utrzymać, nie Aha. karmiono, Ewa, no. Poczeka pan, ja za chwilę do pana oddzwonię, bo mi tu dziewczyna coś gada. Dobrze. Pozdrawiam pana, za chwilę zadzwonię. Dobrze, dobrze, dobrze. dobrze. A przecież ja mu nic złego nie robiłem, to co wy piszecie o zostawieniu go? Ja z nim gadałem o szczepionkach i nic więcej mu nie robiłem. Wy jesteście coś nienormalni.